Łaska wam i pokój. Dwa wersety, w których Pan Jezus wyjaśnia, że będą dwa rodzaje zmartwychwstania, tak, że jedni zmartwychwstaną i drudzy zmartwychwstaną, ale efekty tych zmartwychwstań będą różne. Zmartwychwstaną wszyscy ci, co są w grobach, tak? Jak to wygląda w oryginałach? Nie dziwcie się temu, przychodzi godzina, w której wszyscy ci w tych grobach usłyszą ten jego głos, czyli Syna Człowieczego z poprzedniego wersetu. I wyjdą ci, to dobre czyniący ku powstaniu życia, ci zaś to bezwartościowe zrobili, którzy zrobili w domyśle, ku powstaniu sądu. W tłumaczeniach. W tłumaczeniach wygląda to tak, że mamy w wielu tłumaczeniach oni spoczywają w grobach. Na przykład tutaj i Tysiąclecia i Paulistów. Tysiąclecie, bardzo takie dosłowne tłumaczenie, pod koniec ci, którzy dobre czyny pójdą na zmartwychwstanie życia, ci, którzy popełnili złe czyny na zmartwychwstanie potępienia. No i właśnie, czyny czynili, jak to wygląda? Ekumeniczny, wszyscy, którzy są w grobach. Biblia Pierwszego Kościoła, kiedy wszyscy w grobach usłyszą głos Jego i wyjdą ci, którzy dobro czynili na zmartwychwstanie życia, a którzy zło czynili na zmartwychwstanie sądu. No prawie dobrze, prawie dosłowne tłumaczenie, poza tym słowo czynili, bo tam są dwa różne słowa. I zaraz do tego dojdziemy, nie dziwcie się. Jezus mówi, żeby oni się nie dziwili, nie byli zdumieni, nie podziwiali tego, nie wpadali w podziw na to, co on im mówi. Ale on mówi potężne rzeczy, że to On będzie tym, który wzbudzi wszystkich z martwych, tak? Oczywiście wiara w zmartwychwstanie wśród Izraelitów była silna, tak? Mówi o tym Marta przy grobie Łazarza, mówią o tym faryzeusze, pytają się o to saduceusze. Faryzeusze to było takie ugrupowanie religijne, które w zmartwychwstanie ciała wierzyło. Nazywali to nadzieją Izraela. Więc nadzieja Izraela, jak pisze na przykład Paweł, czy mówi w dziejach apostolskich, to wiadomo, że to chodzi o nadzieję Izraela, to jest czytaj zmartwychwstanie, powszechność zmartwychwstania. Jezus mówi, żeby się nie dziwili temu, że to Jego głos wzbudzi wszystkich tych, co leżą w grobach, czyli grób po grecku podchodzi do pamiątka, od słowa pamiętać, czyli taki naprawdę pomnik, od słowa pamięć, tak? Czyli oni ci usłyszą, czyli właśnie będą ci, ci w grobach usłyszą, właśnie Jezusa głos jest tak potężny, że oni usłyszą ten głos. Ci w grobach właśnie, czyli rozważą go, zrozumieją ten głos i będą posłuszni. I głos właśnie, czyli ten dźwięk, ton, czyli ta ostatnia trąba, tak? Czyli ten okrzyk bo Jezusa Chrystusa. Tak samo jak się stało w przypadku Łazarza. Jezus to pokazał raz, ale my, nasze wskrzeszenie będzie już inne.
niż Łazarza. No i właśnie, i wyjdą, tak? I wyjdą, czyli wyruszą z tego grobu. Będą wychodzić, będą wywołani. Ktoś im każe wyjść z tego grobu. I ci, co dobre czyń, czyniący, czyli dobre to jest słowo agatos, tak? Czyli tam jest agatos, to jest takie słowo, które oznacza dobry, ale taki pożyteczny, taki szlachetny, czyli wartościowy. I on, czyli ci, co dobre, szlachetne, wartościowe czynili, czyli robili, wykonywali, stwarzali, byli autorami czegoś wartościowego, dobrego u Boga, tak? Zaradzali, kiełkowali czymś wartościowym u Boga, coś, co u Boga miało wartość. Możemy sobie przeczytać list do Efezjan dwa dziesięć, gdzie dokładnie jest określone te dobre czyny, te dobre czyny, które człowiek może wykonywać. Czyli hoduje coś wartościowego, uprawia, świętuje coś wartościowego, coś szlachetnego, tak? Składa ofiarę coś z czegoś wartościowego u Boga i spładza coś wartościowego. A ci zaś co bezwartościowe, czyli bez, czyli przeciwieństwo, czyli takie faulos, faul, tak? Popełnili faul po prostu. Czyli zrobili coś nikłego, błahego, coś w oczach Boga nędznego, lichego, marnego, niedbałego, obojętnego, takiego zupełnie bez wartości. Bezwartościowe robili, właśnie zrobili. To jest właśnie inne słowo, więc można było w tłumaczeniach to oddać. Nie czynili, ale co robili? Wykonywali. O, bardzo dobre słowo. Realizowali. To, czyli wykonywali to bezwartościowe, realizowali bez sens. Tak, kończyli to, co jest zupełnie bezwartościowe. Coś, co jest nędzne i słabe i wątłe. Praktykowali właśnie coś. I oni wszyscy powstaną, tak? Oni wszyscy będą podniesieni, będą, będzie powstanie, wskrzeszenie, zmartwychwstanie. Będzie wymarsz, anastazis z grobów. I jedni zmartwychwstaną do życia, tak? To mieliśmy to słowo zoe, to boskie życie, życie wieczne. Jedni zmartwychwstaną do życia wiecznego, do życia. Ale drudzy zmartwychwstaną, zostaną podniesieni, wyjdą z tych grobów na oddzielenie, na separację, na rozdział, tak? Czyli, czyli zauważmy, że wszyscy będą wskrzeszeni, tak? Wszyscy będą z powrotem w ciele, Jezus mówi. I wszyscy, ale jedni pójdą do życia, a drudzy na oddzielenie od Boga właśnie, na sąd. I wydawałoby się, że Jezus nawiązuje tutaj do wersetów, które są podobne z trzeciego rozdziału Jana. Na tym właśnie polega sąd, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej niż światło umiłowali ciemność, gdyż ich czyny były złe. Każdy bowiem, kto nie dba o to, jak postępuje, czyli w tym przypadku właśnie są te słowo nie dba, czyli robi to bezwartościowe, Nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby nie obnażono jego czynów. Czyli człowiek generalnie za czasów Jezusa, to jest właśnie różnica. Jezus mówi tu o, w tym wersetach dzisiejszych, mówi o grobach, czyli ci, co są w grobach. Czyli to może mówić o tych, którzy nigdy nie spotkali Jezusa, o tych, którzy umarli, zanim się Jezus pojawił, na przykład tacy Egipcjanie. Oni też zmartwychwstaną. A Jezus tutaj mówi o tych, którzy poznali Jezusa, usłyszeli Ewangelię i jedni przyszli do światła, tak, bo lecz i ten, kto postępuje zgodnie z prawdą, zbliża się do światła, aby wyszło na jaw, że jego czyny zostały dokonane w Bogu. Czyli to są wartościowe czyny, tak? To są te agatos, które są wartościowe. To są te, które w Bogu są dokonane. Czyli jedni to jest sąd, który odbywa się cały czas. Od czasu Jezusa aż do dzień dzisiejszy. Jedni przyjmują Ewangelię, drudzy nie przyjmują. My ją przyjęliśmy, zostaliśmy osądzeni i przeszliśmy ze śmierci do życia. Więc chwała Panu za to. Więc pogłębiajmy naszą wiarę, niech będzie owocna, niech zaradza, niech będzie płodna i stawajmy się doskonali.